Witam na konferencji pomeczowej poświęconej spotkaniu zakończonemu przed kilkoma minutami spotkaniu trzydziestej kolejki z udziałem TEXOM Sokół Sieniawa oraz Podlasia Biała Podlaska. Wygrana Sokoła dwa do zera. O podsumowanie wydarzeń boiskowych proszę trenerów obu drużyn. Na początek trener drużyny gości, pan Rafał Borysiuk. Proszę bardzo.
No cóż, gratuluję tutaj drużynie gospodarzy trzech punktów, które zdobyła hmm, większą taką chyba chęcią, zaangażowaniem, sercem. My, mam wrażenie, po meczu derbowym w Radzyniu Podlaskim dwa tygodnie temu już uwierzyliśmy, że się utrzymaliśmy. E, tak to wyglądało tydzień temu z Siarką, a dzisiaj to już było podsumowanie tego wszystkiego. Tłumaczę, że, że to jeszcze się nie skończyło i tak, tak, tak grając, chodzi mi o gdzieś tam podaj, bo próbujemy grać piłkę, też próbowaliśmy w sytuacji gdzieś tam sobie, tu nie mieliśmy może jakichś klarownych sytuacji, ale mamy jesteśmy zespołem, który chce grać piłkę, który gdzieś tam próbuje grać piłkę, mamy jakiś tam na każdy mecz gdzieś tam swój pomysł. Dzisiaj też mieliśmy, ale mamy problem, no mamy problem, dochodzimy do takich sytuacji w tych bocznych sektorach, mamy problem z finalizacją, z wykorzystaniem. Każde dośrodkowanie dzisiaj to było albo przeciągnięte, albo za krótkie, gdzieś kompletnie nam nic nie wychodziło. Eee, powiedziałem właśnie, że jeżeli będziemy myśleli, że już się utrzymaliśmy z tej ligi, po prostu tak grając, to spadniemy i eee, nie możemy tak podchodzić do, do spotkań i ja nie odmówię na pewno, bo każdy gdzieś tam chce, ale, ale dzisiaj gospodarze na tym boisku byli bardziej agresywni, to bardziej im zależało i yy, nie wiem, nie wiem czym to jest spowodowane, bo, bo tłumaczę niemalże codziennie, że, że ta liga jeszcze, jeszcze parę kolejek zostało, to się wszystko może wydarzyć i, i chyba za szybko zawodnicy, że się utrzymaliśmy i musimy tak najszybciej zmienić, bo za tydzień przyjdzie do nas Tomasowia i to jest mecz z gatunku, który musimy wygrać, ale z takim podejściem może być o to ciężko. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Pan trener Sokoła, pan Dariusz Majcher.
Na pewno wynik i trzy punkty cieszą zawodników, cieszą działaczy, cieszą trenerów. Natomiast do szczęścia jeszcze nam daleko, jak tutaj trener powiedział, gości. Jest to liga, gdzie jest pięć drużyn bijących się o awans i, i pięć drużyn walczących o utrzymanie w tej lidze. Analizując przeciwnika przed naszym meczem, uczulałem chłopaków, że jest to naprawdę wymagający przeciwnik, zważywszy, jeżeli by popatrzył na ich sytuację pod kątem zremisowanych mecz, pod kątem wygranych z jakimi drużynami, czy ze Stalą, czy, czy z Łagowem. Jest to bardzo trudny przeciwnik, grający specyficzny futbol, mający w swoich szeregach naprawdę bardzo szybkich zawodników i walczących z przodu Napastników, więc tutaj było założenie, żeby w pierwszych minutach nie dać się zaskoczyć tym, zobaczyć, czy nasze przewidywania co do gry się sprawdzą, a potem zaatakować. Zresztą nawet się chłopcy śmiali, że tak jak trener powiedział, w dwudziestej minucie strzelimy bramkę i no, oby moje proroctwa <laughs> dalej się spełniały. To udało nam się, jednak dalej, co niepokoi, częste te dośrodkowania bez kontaktu chłopaków, jednak musi być to gra ciałem, bark, bark. Zresztą nawet ta sytuacja w drugiej połowie, zderzenie się naszego obrońcy z przeciwnikiem i tam gdzieś łokcie popracowały. No niestety, chcąc utrzymać się w tej lidze, musimy twardo grać, no zachowując też jakieś bezpieczeństwo. No tutaj sytuacja taka, gdzie sędzia mógłby podyktować karny, na pewno ta y, gra inaczej by wyglądało w naszym wykonaniu. Natomiast na pewno cieszy to, że mimo braków kadrowych, a, a może to nawet zaskoczyło drużynę przeciwną, że inaczej pewnie analizowali naszych zawodników, a tutaj czterech z podstawowego składu plus zmiany, które dokonaliśmy, mogły to wprowadzić w jakieś no, rozprzężenie drużyny przeciwnej, że ach, będzie łatwo, będzie, nie mają Ochała w składzie, nie, nie mają Gieńca w składzie, więc tak jak tu trener powiedział, może za szybko uwierzyli w to, że Sieniawę można na ich terenie łatwo pokonać. Natomiast tutaj brawa dla chłopaków, że ci zmiennicy weszli, dali siebie, wszystko powalczyli. Jedyne no, zakłopotanie, że następny zawodnik u nas kontuzjowany, a ta ławka naszych zmienników no niestety nie jest dość duża. Na pewno duży, duży plus w tym meczu mieli nasi kibice. I za to im chciałbym podziękować, że wspierali nas przez cały mecz, w tym trudnym meczu i, i na pewno ten jeden zawodnik więcej, jak to mówi, w postaci kibiców, na pewno też nam pomógł.
Dziękuję obu trenerom. trzydziesta kolejka za nami, a my już myślami jesteśmy przy kolejnych meczach, szczególnie tych dwóch najbliższych z Podhalem Nowy Targ i piątego czerwca tutaj na tym stadionie, kiedy to Sokół będzie podejmował Chełmiankę Chełm. A dzisiaj Państwu dziękuję. Do zobaczenia piątego czerwca. Dziękuję.